Hej, hej, hej. Cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą krzyżóweczką. Powiem Wam, że jest strasznie późno, ale tak usnęłam po tej nocy, taka była męcząca, że ja dopiero po dwudziestej się obudziłam, także <laughs> no późny odcinek, oj późny. Um, oprócz krzyżówki mam tutaj paczuszkę. Jutro będę otwierać kolejne i pojutrze kolejne, bo jak wiecie, ja byłam na świętach w urodziny. Krzyżówkę zaraz zdrapiemy, najpierw otworzę tą paczkę. Byłam na świętach urodziny, więc to, co przychodziło przed świętami te cztery dni, to po prostu no mnie już nie było, ja tego nie widziałam. O. Tylko widzę, że zobaczcie, tu mi wystaje jakiś patyczek. <laughs> I to jest paczuszka od naszej kochanej Mari Mari. Bardzo Ci, Martinko, dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo. Jest mi miło, że o mnie pomyślałaś. <laughs> O, wyciągam. Wyciągnęłam wszystko. Kurczę, mam taki głos, bo do, dopiero wstałam. Tutaj mamy krzyżóweczkę y, dwieście tysięcy od Mikołaja z numerem osiemnastym. Jaka fajna. Mamy taką choineczkę. <laughs> Bardzo fajne, dziękuję ślicznie. Gdzieś to w kwiatka wsadzę, bo to jest na patyczku, to idealnie. Jest karteczka. Zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wygranych w zdrapkach szczęśliwego Nowego Roku życzy Mari Mari. Dla mnie i dla o, dla mnie i dla starego. <laughs> Ale śliczna karteczka, taka kolorowa. Bardzo dziękuję. Ja naprawdę uwielbiam kartki. Ja je zbieram, więc jestem przeszczęśliwa. Dziękuję Ci pięknie. I tutaj mamy jeszcze, o, świąteczną czekoladę mleczną. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Link do kanału Marii znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A ja się wezmę za drapanko z drapeczki od Marii. I co my tu mamy? szesnaście, dziewiętnaście. Że ja się nie nauczę, że ta podkładka to tak sobie nie powinna stać, bo się nie da na niej drapać. Czekajcie. Szybka zmiana tła. O! Teraz będzie trochę odbijać, ale będzie się dało będzie się dało drapać. dwadzieścia dziewięć i jedenaście. Może to zdrapię? Ten, Boże, zdrapię, zgaszę. <laughs> Przepraszam, naprawdę dopiero wstałam. trzynaście nie mamy. piętnaście, dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, <clears throat> trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery. Zdrapeczka pusta, ale bardzo dziękuję za pamięć. O, inne kontrolne. Jest mi naprawdę bardzo miło, a jeżeli ktoś z Was jeszcze nie zna kanału Martiny, serdecznie zapraszam. Martina, <clears throat> przepraszam, też drapie zdrapeczki. Będzie jej naprawdę bardzo miło, jak do niej zajrzycie. Naprawdę. Także lećcie, w opisie jest link. Jak obejrzycie, oczywiście. <laughs> I teraz się biorę za tą zdrapeczkę, tak jak Wam mówiłam wczoraj. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy były puste. Kochani, wróciłam do Was, musiałam na chwilę zastopować. Chłop mój wrócił do domu. Yy, także, tak jak Wam mówiłam, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy były puste. No to jakaś tam nadzieja w tej dwudziestej dwójce jednak jest. Zobaczymy. Yy, no ale jest mega zimno. To musicie mi przyznać, jest bardzo zimno. U nas przyszły kurtki, yy, takie firmowe, żeby każdy miał swoją. Yy, trzeba tam było się podpisać, że tam się odebrało tą kurtkę. <clears throat> No i wczoraj zobaczyłam. Wzięłam sobie kurtkę, w której teoretycznie powinnam mieć dziesięć centymetrów luzu w pasie, w cyckach, wszędzie. I ta kurtka jest taka idealna na mnie. I te rozmiarówki po prostu, które oni tam mają, to jest jakiś żart. I teraz jakbym wzięła rozmiar mniejszą, żeby była taka, no dobra, to pewnie byłaby za ciasna. Także tragedia. Na tym kazał nam podpisywać odbiór, kwitować odbiór na tej fakturze za te ciuchy, żebyśmy chyba widzieli, ile to kosztowało. Także taka kurtka kosztowała dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. Co, mu, co mogę powiedzieć? Wyszłam zapalić w ten mróz w nocy, więc powiem wam, że ona naprawdę, no nie, nie zmarzłam w niej, o. Nie jest jakaś tam gruba czy coś, ale w niej nie zmarzłam. Panowie placowi, podjazdowi mają kurtki takie za tyłek i to porządnie, a my mamy takie króciusieńkie, bo przecież damska to krótka. Jakby ktoś nie wiedział. Nery może przewiać, wystarczy się nachylić. <laughs> mm, jeszcze tutaj jest S K. Ale co mnie drażniło w tej kurtce, bo ja już, ja już tam, wiecie, swoje poprawki naniosłam. Yy, tylko założyłam. Po pierwsze, ona jest bardzo sztywna. Jak się w niej pochodzi tam z, no, za dwie godziny, to dopiero ona się robi taka, że da się w niej jakieś kocie ruchy robić. <laughs> A tak to po prostu no nic. Ja mówię, się zawzięłam i mówię, będę w niej chodzić, aż się nie rozchodzi ta kurtka.
Bo była bardzo sztywna. I tutaj na ręku, o tutaj, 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 o tu, o może być, tutaj na ręku y, były gumki. I te gumki tak strasznie cisnęły, że no wiecie, o co chodzi. No i podeszłam. W lewym, prawą ręką sobie y, rozcięłam tą gumkę. Podeszłam do Rudej, żeby mi tam z drugiej strony, bo z drugiej strony już tymi tępymi nożyczkami nie mogłam tego zrobić. I po przeróbkach powiem wam luksusowo. V, V chyba nie ma. Dobra, V się znajdzie. Zostawię to tak, jak jest. A noc jak to noc. Przychodzą, w targetach mamy kawki. Oni przychodzą i biorą takie ilości kawy małej, za które my nic nie mamy. Ale ja miałam trochę wolnego, a tam jest od paragonów, im mniej, tym lepiej. Więc ja jakoś tak w miarę jeszcze wysoko jestem na tej liście. Boję się, że spadnę, bo, no, no bo, no bo się boję. Ale jak na razie, no nie wiem z ilu, nie wiem na ile to można spaść, bo jak na razie mam wypracowane tam sześćset złotych, więc myślę spoko. Yy, więc aż tak raczej nie spadnę w dół. Jutro mam nockę. Znowu z tą, wiecie, no z tą. Ech. Zostawiłam dzisiaj kartkę. Yy, uprzejmie proszę o przekazanie, żeby się nauczyła zdawać gazety. To jest po prostu taka rzecz, której ja nie robię, jak jestem w pracy. Raz yy, zdałam, bo tam byłam z takim chłopakiem na umowę zlecenie, on takich rzeczy nie umie robić. W sumie nie musi, bo on ma cztery zmiany w miesiącu, więc no po co ma się uczyć tego wszystkiego. <clears throat> I no i co? I musiałam kupywać komiksy. <laughs> Po piętnaście złotych jeden. Bo u nas jest tak, yy, i tu wam powiem, że no na początku nikt nie chciał wierzyć, że ktoś po prostu te gazety chowa. I ich nie można znaleźć. Po czym jak już mija termin zdania, to te gazety się w, tak nagle szybko i sprawnie odnajdują. Już jest kartka, kto musi za to płacić i to jest tragedia. Właśnie przekaza- przekonała się o tym taka koleżanka yy, z pracy, której, która zdawała gazety, szukała, szukała, ona też ma schizę, jak moja Ruda z gazetami. Szukała, szukała, nie znalazła tych gazet, a potem dwa dni później się znalazły, tak? Tylko już nie można było oddać. I mówi, przecież szukałam wszędzie, patrzyłam, nie było. Ja mówię, przecież mówiłam, że ktoś chowa gazety po złości, nie wiem dlaczego. No i wtedy ona mi uwierzyła. <laughs> To chociaż mówię, chociaż jedna osoba uwierzyła, ale to i tak nie ma sensu. Po co tak ludziom robić, po, nie wiem, po złości czy coś. Najwięcej gazet to my miałyśmy schowanych, bo sto pięćdziesiąt złotych musiałyśmy płacić z Rudą. To było dawno temu, no ale takich rzeczy się nie zapomina. Na tak zwane, na tak zwaną rozpałkę w piecu, także słabo.
T, t, t. Dobra. Nie ty, kurczę, K. <clears throat> No, późno wam ten odcinek wrzucę. <laughs> Pamiętajcie, żebyście byli czujni, jak będę podawać hasło. Hasło to będzie podchwytliwe. K, K, K. Hmm. Tak się wczoraj cieszyłam, <laughs> jak byłam na nocy. Otwierałam sobie karteczki. I no będę nagrywać, żeby wrzucić. I mówię właśnie do Rudej, czy jej poczytać życzenia. A ona, że no tak. No i zaczęłam czytać na tych kartkach i wzięłam taką pierwszą kartkę. No i tak patrzę, ale ktoś się rozpisał. No i tak czytam, czytam, czytam. No i patrzę podpis. I tak się zawiesiłam. I myślę, no ale co to za podpis? <laughs> I to moja koleżanka z pracy zostawiła mi kartkę. Ale się uśmiałam. No tak się, miło mi bardzo było oczywiście. Napisałam od razu do niej, że, że ale się cieszę i w ogóle. Ale no, no tak sobie czytam, czytam, czytam i nagle... Mm. <laughs> Albo na przykład wysłałam karteczkę do Dadziejki Mario. Na pewno większość z Was kojarzy. O, na przykład Madalena, to zna nawet. Alicja w Krainie Zakupów. Słuchajcie, zachodzę do pracy i tam patrzę, że wróciła ta kartka do mnie. Jest przekreślone ich adres, bo to jest na skrytkę pocztową. Tam jak ktoś chce im coś wysłać, to właśnie mają podane tak publicznie tą skrytkę pocztową na swoim kanale pod każdym filmikiem. I się okazało, że na poczcie, ja to wysłałam, oni przekreślili, napisali, że adresat nie posiada skrytki, gdzie no posiadają tą skrytkę i chodzą tam i odbierają te listy, co jest bardzo przykre. No ale umówiłam się z nimi, że wyślę raz jeszcze i ja pójdę właśnie się trochę wykłócać, bo wiecie, człowiek płaci za wysyłkę, po czym wysyła sam do siebie. I też Dagmarka napisała, bo Dadziejka to Dagmarka, że człowiek płaci za cały rok y, tej skrytki, no i co? No i nic z tego nie ma, tak? Bo ludzie odsyłają im. Bezczelni są. Może nie chciało im się, wiecie, dostarczać. Jednak dużo roboty przed świętami na święta mieli. To nie zmienia faktu, że no trochę to nieprzyjemne takie. O, mamy A. <laughs> Już mam katar. <laughs> O tego A troszeczkę się... Ile już nagrywam? O, dzisiaj jakoś tak szybko mi idzie. Albo mi się tylko tak wydaje. I co jeszcze chciałabym powiedzieć? Bardzo bym chciała wam podziękować za komentarze pod poprzednią krzyżóweczką. Że jednak mam gadać. Bardzo się cieszę, że was tak nie zanudzam. <laughs> Ale mówię, no wtedy tak wróciłam, siadłam przed pracą.
Yy, I zaczęłam opowiadać, jak to było w święta, no bo tak jednak fajnie jest poopowiadać. Chopa nie było, był w robocie, także jemu nie mogłam poopowiadać. To wam na odcineczku opowiedziałam, jak tam w święta było. Chociaż mój chłop to wiedział na bieżąco. Przez telefon mu mówiłam. Dobra, zawiesiłam się. A naprawdę, no żeśmy dzisiaj pospali. I to porządnie. O, mamy pierwsze słowo. Nie wiem, kto wymyślił ten sposób zaznaczania krzyżówki, ale on jest genialny. Naprawdę. <laughs> Chyba już. T, A, jak nie, no to się znajdzie. Y, nie wiem, niektórzy pewnie widzieli na tym Facebooku, co wstawiają te zdrapki. Tam jakiś facet walnął dziesięć tysięcy w zdrapce. Oj, coś mi tam spadło. A, i to na święta, więc no naprawdę, to są święta. <laughs> No to ile? dziesięć tysięcy, to, to dziewięć tysięcy dostał do ręki. No to i tak kupujesz zdrapkę, nie wiem za ile ta zdrapka była, chyba za pięć złotych to była zdrapka. Ale już teraz wam nie powiem, bo pewna nie jestem. No i wydajesz takie pięć złotych, no dobra, wydaj, nie wiem, trzydzieści złotych, bo kupisz kilka tych zdrapek. No a dziewięć tysięcy na święta, no to, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Także, także tak, no mnie takie zdrapki omijają, ale to jakim szerokim łukiem. <laughs> Widzicie, ja to jestem taki człowiek, że się cieszę ze stówy, z pięćdziesiątki się cieszę bardzo, z dwudziestki na zdrapce za piątkę też się cieszę. Jakoś tak mi mało do tego szczęścia potrzeba. E, mhm. Mhm. Ale w takich czasach, gdzie no właśnie kupuje się tyle tych pustaków. I praktycznie co zdrapka to pusta, co to pusta, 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 pusta. To jak człowiek ma się nie cieszyć, jak mu, nie wiem, na zdrapce za pięć złotych wpada dwie dychy. Że no w końcu coś, tak? Bo jednak te pieniążków trochę idzie na te zdrapki, na te hobby, że tak się wyrażę. <clears throat> No i tak cieszy człowieka, jak coś fajnego wpada. Mm. Mhm. O, dobra. Literka D by się tutaj może coś zrobiła, czy nie? Tu by było jedno słowo z D, tu by było drugie, a nie ma R. No dobra, dalej szukamy. Może coś wpadnie, no żeby tyle było pustaków, nie wierzę. Chociaż ja na paczce też miałam pod rząd dużo tych pustych zdrapek. Może ktoś trafił właśnie jakieś dwieście złotych albo co. Mamy literkę C. Tutaj jest C.
No w sumie mogło tak być. Mhm. Tak jak ja wtedy od samego końca miałam te zdrapki takie bardzo wygrane. Znaczy bardzo szczęśliwe, chciałam powiedzieć. O, tutaj co by się przydało? O, tekla, taki pająk. Hm. Tutaj wszystkiego brakuje. O, tutaj jest i niezdrapane. <clears throat> Dobra. Trzy ostatnie. Tutaj mamy L. Jeszcze mamy szansę na ten bonus, bo dwie zostały. Hmm. Dobra. Tu jakby wpadło X, to mamy tylko dwa. To nie, to za mało, za mało. O, no i by mogło wpaść. Tu mamy słowo olej. Coś tu się powoli tworzy na tej krzyżówce. A, Z, A, Wasa. Cokolwiek to znaczy. L. O, tutaj tego L jest dużo. O, widzicie, mamy już drugie słowo. Elf. Także jest jakaś szansa. No, w różowej jest szansa największa. Co tu mamy za literkę? M. No to bonusu już nie będzie. W ogóle to wy to widzicie, jak drapię. Chyba tak. Mm, tu mamy M. Dobra. Tutaj już. Hmm, tu było Z niezdrapane. Hmm. I czym nas tu uraczy na koniec? Literką U. Tu mamy wrum. No nie, no nie widzę tutaj wygranej żadnej. U, U, U. Kiepsko się ten Mikołaj postarał. No ale nie ma. Nie, nie ma. Y, tutaj były dwa słowa. Mnożnik jaki był? Razy jeden. Mm, I te kontrolne.
U B. Także no może ta, może te inne zdrapki byłyby wygrane. Jestem bardzo ciekawa, no ale przecież nie będziemy tutaj latać, szukać. Ja bym teraz musiała do domu jechać, taki kawał, <laughs> żeby lecieć i szukać, yy, czy jeszcze zostały z tej paczki zdrapki. Nie ma sensu. Także krzyżóweczka jest też pusta. No szkoda troszeczkę. E, tutaj jeszcze mamy zdrapeczkę od Marii, karteczkę od Marii, czekoladkę od Marii <laughs> i taką choinkę od Marii. Ładna ta choineczka, taka drewniana. Bardzo ładna. Bardzo dziękuję, kochana, za pamięć, za upominek, za zdrapeczkę. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. A najważniejsze to za karteczkę. <laughs> Jest przepiękna. Także dzięki, że wpadliście. Sorki, że tak późno wrzucam, no ale mówię, pospało mi się i to konkretnie. Życzę Wam spokojnej nocki, miłego wieczoru. Chyba że oglądacie w dzień, to miłego dnia. I słyszymy się, widzimy się jutro. Jutro będę otwierać te paczki, które dostałam. Zobaczymy, co tam jest, jakie są zdrapki, jakie są kartki. Także do zobaczenia. Pa, pa, pa!